Świętej pamięci profesor Lech Kaczyński w dwa tysiące szóstym roku ustalił przebieg drogi Via Carpatia po trasie S osiem Białystok-Augustów. Dlaczego odchodzi się od tej naj-, najlepszej, najkrótszej trasy dającej rozwój ścianie wschodniej? Kolejne pytanie dotyczyło też tego, tego samego, to już nie będę odczytywał. Krótko mówiąc, rzeczywiście droga Via Carpatia i ten odcinek Białystok-Augustów do trasy, do trasy S sześćdziesiąt jeden, budowanej już teraz intensywnie, to jest droga śmierci, tak, tak ją nazywa, nazywamy tutaj, bo wypadków jest bardzo dużo. Pan prezes dzisiaj jechał tą drogą, to <laughs> nawet ja powiedziałem, to nie była złośliwość, Panie Boże, broń wobec pana prezesa, tylko powiedziałem nawet dobrze, że pan prezes zobaczył tę trasę, prawda? Chociaż dzisiaj jest sobota i tirów mogło być nawet trochę mniej niż na co dzień. Panie prezesie, proszę o to.
Ale i tak rzeczywiście ledwie żeśmy zdążyli. I też było w końcu lekkie opóźnienie. No, szanowni Państwo, ja jestem w trochę trudnej sytuacji, bo tutaj siedzi pan minister Suwałki, tu siedzi pan poseł. Grajewo, Grajewo, z którym skądinąd urodził się mój ojciec. <laughs> Krótko mówiąc, jestem w trudnej sytuacji, ale rozmawiałem o tym tutaj z panem premierem i mogę powiedzieć tak. No, wydaje mi się, że rzeczywiście ta droga tędy jest bardziej racjonalna także z powodów militarnych, bo one tutaj też wchodzą na tym terenie w, w grę. To jest takie, już widzę zawiedzioną twarz pana posła. A, a to już jest salomonowe wyjście, dwie drogi, no. No, to nie wiem, czy minister Adamczyk będzie zadowolony, ale, ale rzeczywiście być może trzeba będzie wybudować dwie drogi, natomiast no, ta jest rzeczywiście krótsza i tworzy też pewną linię obrony. No, musicie Państwo pamiętać, my dzisiaj patrząc na tę ziemię, ale to oczywiście nie chodzi tylko o Przesmyk Suwalski, patrzymy tak od tam terenów Elbląga, gdzie jest niedaleko do granicy tej skrajnej granicy, skrajnej północnej granicy z nad Bałtykiem, blisko Bałtyku dokładnie, z obwodem kaliningradzkim, a skończywszy tutaj na tym styku trzech granic, ale patrzymy też dalej, aż tam na wschód, aż do tego miejsca, gdzie granica z Ukrainą zakręca na południe, bo jest taki malutki odcinek, gdzie ona zakręca na południe. I tu wszędzie musimy brać pod uwagę te względy. I to biorąc pod uwagę te względy, to droga ta, ta pierwotnie planowana, tutaj wspomnieliście Państwo mojego brata, właściwie e, pan minister wspomniał mojego brata, no tak niewątpliwie było.
jak mówi, ale no, wtedy akurat te problemy jeszcze tak mocno nie stały. To były już względy no, czysto drogowe, że tak powiem. Natomiast teraz jeszcze ten wzgląd dochodzi. Wydaje mi się, że w tym momencie musi być rozstrzygający.
Dziękuję bardzo.